Cześć, z tej strony GeoInvestor. Ten odcinek zacznijmy ciekawostką. Wytłumaczę to, co teraz widzicie na slajdzie. Jak wiecie, Asseco Poland jest głównym i dominującym podmiotem w całej grupie Asseco. W skład grupy kapitałowej wchodzi kilkadziesiąt spółek z sześćdziesięciu jeden krajów, z czego pięć spółek jest notowane na giełdzie. W tych podmiotach Asseco Poland posiada większe lub mniejsze udziały. Teraz na ekranie widzicie, co to za spółki i na jakich giełdach są notowane. Są to Wam świetnie znane Asseco Business Solutions i Asseco South Eastern Europe z warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych. Jest także Formula Systems, Sapiens International, Magic Software oraz Matrix I T z Giełdy Papierów Wartościowych w Tel Awiwie. I teraz najciekawsza rzecz. Asseco Poland ma kapitalizację wynoszącą około sześciu miliardów złotych, a posiadane przez niego akcje spółek giełdowych są łącznie warte cztery przecinek sześć miliarda złotych. Ponadto Asseco ma na swoich rachunkach środki w wysokości dwa przecinek sześć miliarda złotych, aktywa trwałe o wartości jeden przecinek siedem miliarda złotych, udziały w wielu innych spółkach prywatnych, prawa autorskie do programów komputerowych, licencje i tak dalej. Jeśli mam zatem teraz Waszą uwagę, sprawdzimy w tym odcinku tezę, czy Asseco Poland rzeczywiście powinno mieć większą kapitalizację niż obecnie wynoszące sześć miliardów złotych. Ostatni rok hossy na indeksie W I G nie przyniósł spektakularnych wzrostów na Asseco Poland. Możemy tym samym sobie powiedzieć, że pociąg nam jeszcze nie odjechał, ale w ogóle najpierw zastanówmy się, czy warto do niego wsiadać i dokąd on nas może zaprowadzić. Pamiętajcie jeszcze, że akcje Asseco, jak i tysiące innych spółek oraz E T F-ów możecie kupić bez prowizji u partnera tego odcinka i kanału, czyli X T B. Otwierając konto maklerskie w X T B za pośrednictwem linka znajdującego się w opisie tego materiału, wspieracie rozwój kanału, za co serdecznie już teraz Wam dziękuję. W bardzo dużym skrócie przedstawię Wam teraz profil tej spółki. O historii nie będziemy rozmawiać, bo o tym każdy sobie może po prostu przeczytać w internecie. My skupmy się na tym, czy na tej spółce da się zarobić i czy warto mieć ją w portfelu. Musimy przy tym zrozumieć, jak działa i funkcjonuje ta firma. Zgadzam się ze słowami Petera Lyncha, który mawia, że akcje kupujesz nie dlatego, że są tanie, ale dlatego, że dużo o nich wiesz. A zatem co kupujemy, jeśli wybieramy Asseco Poland? Otóż jest to biznes zdywersyfikowany na sześćdziesiąt jeden krajów. Za aż sześćdziesiąt sześć procent przychodów odpowiadają spółki wchodzące w skład tak zwanej Formula Systems. Są to izraelskie spółki z obszaru I T działające głównie w Izraelu, Stanach Zjednoczonych oraz w Europie Zachodniej.
Za drugi największy segment przychodów odpowiada Asseco International, czyli grupy spółek głównie z obszaru Europy Środkowo-Wschodniej oraz Afryki. Do tego segmentu są też zaliczane spółki Asseco Business Solutions oraz Asseco South Eastern Europe, które działają na międzynarodowym rynku, a znane są Wam z obecności na polskiej giełdzie papierów wartościowych. Z kolei segment Asseco Poland, koncentrujący się na uzyskiwaniu przychodów z Polski, odpowiada jedynie za jedenaście procent całego biznesu z grupy. Jak zatem możecie się domyślać, słaby złoty przekłada się na lepsze wyniki finansowe Asseco, natomiast umocnienie polskiej waluty względem euro, dolara i szekla działa negatywnie na poziom zysków. Co do struktury i modelu zarządzania tak dużym holdingiem, musimy sobie powiedzieć, że grupa kapitałowa jest budowana w modelu federacyjnym, co oznacza, że kupując i przejmując biznesy z różnych krajów, Asseco zostawia sporą przestrzeń decyzyjną wcześniejszym właścicielom, którzy dalej zarządzają firmą. Asseco zatem przyjmuje postawę pasywnego inwestora, który czerpie profity z tych spółek w postaci dywidendy. Oczywiście, jeśli jest potencjał do synergii i zwiększania skali działalności, Asseco integruje podmioty, aby były w stanie konkurować z największymi podmiotami na rynku I T, takimi jak Oracle, S A P czy D X C, notowane na giełdach zagranicznych. Podsumowując, Asseco Poland posiada udziały w kilkudziesięciu spółkach giełdowych i prywatnych operujących na całym świecie, które wypłacają mu dywidendę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Asseco Poland z tego tytułu otrzymało sto dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych. Tam, gdzie jest na to przestrzeń, Asseco łączy poszczególne podmioty do realizacji wspólnych przedsięwzięć, wykorzystując tym samym efekt skali. Dzięki temu firma może brać udział w przetargach na największe i najbardziej skomplikowane projekty w obszarze I T. Co więcej, bardzo mi się podobają obszary informatyki, w których działa grupa Asseco. Rozwiązania, które zapewnia ta firma, mają strategiczny wymiar dla działania jej kontrahentów. Grupa jest mocnym graczem w obszarze cyberbezpieczeństwa, usług chmurowych oraz rozwiązań business intelligence, które są nieodłącznym elementem działania największych korporacji, państw, armii i tak dalej. Weźmy za przykład sektor bankowy, płatności i ubezpieczeń. Jest to sektor, który nie może sobie pozwolić na zapóźnienie technologiczne, choćby ze względu na potrzebę zachowania bezpieczeństwa, a także dużą konkurencyjność sektora, który dąży do nieustannego rozwoju po to, aby zautomatyzować obsługę, zwiększyć ilość klientów oraz zadbać przy tym o odpowiednie zarządzanie ryzykiem.
Bez systemów informatycznych nie ma współczesnych banków, ubezpieczycieli czy e-commerce'u. Podobnie jest z energetyką. Nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, by system billingowy zastąpić teraz listami dostarczanymi przez Pocztę Polską. Chcę Wam tymi przykładami uświadomić, że Asseco nie tworzy rozwiązań, które fajnie jest mieć w przedsiębiorstwie, tylko są to systemy, bez których wielkie podmioty nie są w stanie funkcjonować. I o ile małe przedsiębiorstwa mogą sobie pozwolić na to, by jeden i ten sam system E R P mieć przez dwadzieścia lat, o tyle duże podmioty nieustannie rozwijają się pod kątem cyfryzacji i ważne jest, że grupa Asseco ma dostęp do tych największych, najbogatszych i najbardziej świadomych klientów. Nie będę teraz mówił o obecności w sektorze obronnym i administracji publicznej. Ten temat omówimy w ramach perspektyw dla spółki, ponieważ w tych obszarach widzę spore szanse na przyszłość. Przejdźmy do analizy fundamentalnej. Patrząc na podstawowe wskaźniki wartości przedsiębiorstwa, rentowności czy zadłużenia, Asseco Poland wydaje się za neutralnie wyceniane. Nie mogę powiedzieć, że ta firma jest skrajnie przewartościowana albo nadzwyczajnie tania. W ostatnich pięciu latach wskaźnik cena do zysku waha się między wartością dziesięć a szesnaście, obecnie wynosząc trzynaście, co oznacza, że Asseco jest obecnie fair wyceniane pod względem tego wskaźnika. Dalej, obecny wskaźnik cena do wartości księgowej wynosi jeden przecinek czternaście, co jest jedną z najwyższych wartości dla tej spółki w ostatnich pięciu latach, natomiast jak na tę spółkę z obszaru I T o charakterze usługowym jest to nadal niewiele. Pamiętacie moją analizę spółki Text, której wskaźnik cena do wartości księgowej wynosi około trzydzieści. Zobaczcie, jaka tutaj jest przepaść między firmami. Marża netto wynosi siedem przecinek dwa procent i w mojej ocenie jest zwyczajnie niska. To mój największy zarzut do spółki i w podsumowaniu powiem Wam, dlaczego pomimo tego zdecydowałem się kupić akcje tej firmy. Co więcej, przygotowałem analizę porównawczą względem jednego z konkurentów, jakim jest Comarch. Wnioski tej analizy wskazują mi na większą atrakcyjność spółki Asseco. Ponadto omawiana przez nas spółka z tickerem A C P ma status spółki wypłacającej dywidendę nieprzerwanie od osiemnastu lat. Co prawda nie zawsze była to rosnąca dywidenda, bo w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego poziom wypłacanego zysku na akcję utrzymywał się na stałym poziomie w okolicach trzech złotych. Biorąc pod uwagę obecne notowania spółki i ostatnio wypłaconą dywidendę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dywidenda wynosi około cztery przecinek osiem procent.
Powiedzmy trochę więcej na temat skupu akcji własnych, którego dokonano w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i czy fakt ten może wpłynąć na wysokość dywidendy w przyszłości. Czemu doszło w ogóle do tego skupu akcji? Krótko o tym opowiem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Cyfrowy Polsat stał się największym akcjonariuszem Asseco, kontrolując dwadzieścia dwa przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent akcji. W tym okresie spółka Zygmunta Solorza miała problemy w rozwoju współpracy z chińskim Huawei, mieli przez to wolną gotówkę, zdecydowali się ją przeznaczyć na zakup akcji Asseco z myślą, że może obie firmy wejdą w bliższą strategiczną współpracę. Jak wiemy, nic znaczącego z tego nie wyszło, a w międzyczasie Cyfrowy Polsat zaktualizował swoją strategię, która zakłada inwestycje w nowy filar, czystą energię, a ta wymaga solidnego finansowania. Zarząd Asseco, wiedząc, że akcje firmy będą pierwszym asetem, jaki Cyfrowy Polsat zdecyduje się upłynnić w celu poszukiwania środków, podjął decyzję o zaciągnięciu kredytu i wezwaniu do sprzedaży akcji. Wielu inwestorów mogło być zdziwionym takim obrotem spraw, ponieważ Asseco miało konserwatywne podejście do zaciągania długu, zwykle to była spółka bez kredytu. Co by nie mówić, zarząd postąpił odpowiedzialnie, unikając tym samym sytuacji, że na rynek wpada ogromna podaż akcji. Tym bardziej wyobraźcie sobie, jak na rozwój firmy wpłynęłoby, gdyby te dwadzieścia trzy procent akcji przejął któryś z bezpośrednich konkurentów Asseco. Z drugiej strony szkoda, że do skupu doszło akurat po dosyć wysokiej cenie osiemdziesięciu złotych, jakiej ostatnio nie widujemy na kursie Asseco. Na pewno na plus oceniam zachowanie założyciela i prezesa grupy, pana Adama Górala, który mimo okazji nie sprzedał w ramach skupu ani jednej swojej akcji, a wręcz w ostatnich miesiącach je akumulował. Dzięki skupowi akcji Cyfrowy Polsat zmniejszył swój udział w Asseco z dwudziestu trzech procent do około dziesięciu procent, pozostając wśród największych akcjonariuszy naszej informatycznej spółki. W ten sposób Asseco zostało ze sporą ilością akcji własnych, kupionych po osiemdziesiąt złotych za sztukę, których nie zamierza umorzyć, tylko odsprzedać dalej. Zarząd deklaruje, że nie zamierza oddać tych udziałów po niższej cenie, pomimo tego, że obecnie Asseco jest notowane po około siedemdziesiąt dwa złote. Mówi się, że firma zatrudniła konsorcjum banków inwestycyjnych do znalezienia nowego inwestora. Asseco deklaruje, że gdy tylko uda jej się upłynnić akcje własne, pozbędzie się kredytu, który został zaciągnięty konkretnie na ten cel. Czy polityka dywidendowa na tym ucierpi? Śledziłem opinię zarządu na ten temat. Początkowo zarząd wskazywał, że trzeba będzie zrewidować politykę dywidendową, która zakłada przeznaczanie do pięćdziesięciu procent zysku netto na dywidendę. Z ostatnich jednak komunikatów płynie większy optymizm mówiący, że jednak uda się spełnić oczekiwania inwestorów związane z podziałem zysku.
Pamiętajmy też, że jeśli Asseco nie znajdzie szybko inwestora, te akcje własne nie wezmą udziału w dywidendzie, więc częściowo zniweluje to wpływ potencjalnie niższej dywidendy na akcje. Możemy zatem uznać, że dywidenda będzie, choć nie będą to ekstremalnie wysokie poziomy. Zysk spółki jest teraz dodatkowo obciążany kosztami obsługi długu. Dowiedziałem się też, że jeśli nie byłoby możliwe znalezienie inwestora, który byłby gotów przejąć skupione akcje, Asseco je zwyczajnie umorzy, zmniejszając liczbę akcji pozostających w obrocie. Jeśli do takiej sytuacji by doszło, moim zdaniem przynajmniej na rok lub dwa inwestorzy musieliby zapomnieć o dywidendzie. Asseco na skup akcji wydało aż jeden miliard dwieście milionów złotych, a to jest czterokrotność kwoty, jaka została przeznaczona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na dywidendę. Sporo moim zdaniem więc zależy od tego, czy pojawi się nowy inwestor w spółce. Analiza fundamentalna to jedno, mówi nam ona, czy spółka jest tania bądź przewartościowana w tym momencie, ale nie możemy zapomnieć o analizie biznesowej i ocenie perspektyw spółki na przyszłość. Powiedzmy sobie zatem, jakie szanse stoją przed naszym Asseco w najbliższych latach. Dla mnie fundamentalne znaczenie ma trend pod nazwą cyfryzacja. Zastanówmy się, czy istnieje prawdopodobieństwo, że świat się od niej odwróci. Przeciwieństwem cyfryzacji jest analogizacja. Czy banki mogą wrócić do przelewów papierowych? Albo czy ZUS może porzucić kompleksowy system informatyczny? Odpowiedź brzmi nie. Zatem o to, czy Asseco będzie w stanie w przyszłości pozyskiwać kolejne zlecenia, jestem naprawdę spokojny. Wiemy już, że Polska odpowiada zaledwie za jedenaście procent przychodów grupy, ale i tu widzę pozytywny sygnał pod hasłem Krajowy Plan Odbudowy. K P O przewiduje trzydzieści pięć miliardów złotych na działania związane z cyfryzacją oraz dziewiętnaście i pół miliarda złotych na ochronę zdrowia. Obie ścieżki zawierają projekty związane z transformacją cyfrową, wykorzystaniem technologii chmurowych czy cyberbezpieczeństwem, a to są zagadnienia dobrze znane naszej spółce z Rzeszowa. Co więcej, niestabilna sytuacja polityczna związana z konfliktami zbrojnymi i ochroną granic zarówno w Europie, jak i w Izraelu może przynieść Asseco solidne zamówienia na nowe systemy. Asseco dotychczas zrealizowało już ponad siedemdziesiąt projektów dla NATO i agencji unijnych związanych z obronnością. Firma stworzyła między innymi na zlecenie Frontexu system Opera, który służy do kontroli granic Unii Europejskiej. Choć obecna sytuacja w Izraelu powoduje dla Asseco więcej niedogodności niż szans, uważam, że jak tylko sytuacja zostanie zneutralizowana, procesy polityczne skoncentrowane zostaną na rozliczeniu porażki związanej z trwającym tam konfliktem. A wtedy możemy spodziewać się licytacji na to, które ugrupowanie polityczne zapewni wyższy stopień bezpieczeństwa tamtejszemu społeczeństwu.
Pojawią się zamówienia na kolejne systemy w sektorze obronnym, w którym Formula Systems, wchodząca w skład grupy Asseco, jest naprawdę silna. Mimo chwilowych perturbacji, jakie być może będziemy obserwować na notowaniach spółki i w komunikatach zarządu, jestem naprawdę spokojny o przyszłość. Tam, gdzie są problemy, tam są potrzebne rozwiązania, które tworzy na przykład właśnie Asseco poprzez swoje systemy informatyczne. Ale żeby nie było tak zero-jedynkowo i kolorowo, porozmawiajmy teraz o potencjalnych zagrożeniach. Wymienię kilka, które według mnie są najważniejsze. Cyfrowy Polsat nadal posiada dziesięć procent akcji Asseco, a ze względu na ambitne plany w obszarze energetyki, być może firma Zygmunta Solorza będzie chciała upłynnić pozostałe udziały. Asseco wtedy będzie zmuszone sięgnąć po większy kredyt bądź przyjmie bierną postawę względem sporej podaży akcji na rynku, co odbije się na kursie akcji. Dalej, ostatnie wybory w Polsce mogą sprawić, że część przetargów na systemy informatyczne zostanie odłożona w czasie do momentu, aż nowe struktury polityczne nie wdrożą się w procesy po stronie administracji publicznej. To miałoby bezpośrednie przełożenie na wielkość backlogu. Trzecie zagrożenie to wzrost presji płacowej na rynku I T. Sam zarząd wskazuje na konferencjach, że ten obszar nadal jest problemem. Rzeczywiście informatycy obecnie mniej rotują, trzymając się swojego zatrudnienia, co ma pozytywny wpływ na ciągłość projektów przy tworzeniu oprogramowania. Zwolnienia w branży, o których tak często słyszymy, odbywają się głównie w U S A, gdzie zwalnia się drogich informatyków ze Stanów, a zatrudnia tanią siłę między innymi z Europy Środkowo-Wschodniej. I na tym polu firma z Rzeszowa musi konkurować wynagrodzeniem z podmiotami zza oceanu. Pamiętajmy, że w grupie Asseco wynagrodzenia stanowią aż osiemdziesiąt procent wszystkich kosztów. Firma ma ograniczone pole do implementacji A I w swojej działalności w celu ograniczenia informatyków pracujących nad projektem. Wynika to z faktu, że oprogramowanie tworzone przez Asseco ma najczęściej strategiczny wymiar, stąd nie może być miejsca na uchybienia i niedopracowane rozwiązania. Chyba nikt z nas by nie chciał, żeby za funkcjonowanie naszego konta maklerskiego odpowiadał w tym momencie ChatGPT. Nie możemy zatem w najbliższym czasie spodziewać się, że Asseco zredukuje swój zespół o dziewięćdziesiąt procent i zoptymalizuje swoją działalność w oparciu o modele językowe sztucznej inteligencji. Po czwarte, analizując strukturę właścicielską akcji Asseco Poland możemy dostrzec, że znaczącym inwestorem są otwarte fundusze emerytalne. Postępująca erozja O F E doprowadza do podaży akcji posiadanych przez te instytucje. One zwyczajnie muszą upłynniać posiadane udziały, aby móc realizować wypłaty dla swoich uczestników. Z drugiej jednak strony mamy na rynku rosnący udział funduszy P P K, które mam nadzieję będą przejmować akcje, którymi sypać będą otwarte fundusze emerytalne.
Kończąc ten materiał, to będzie dość abstrakcyjne porównanie, ale grupę Asseco porównałbym do firmy, która za wszystkie swoje pieniądze postanowiła kupić sto niszowych, kolekcjonerskich samochodów. Te pojazdy są rzadko wynajmowane komuś z zewnątrz, więc przynoszą zysk, ale w ograniczonych wartościach. Jednak każdy kolejny dzień zwiększa wartość posiadanych modeli. Upływający czas działa na korzyść wyceny tej spółki, ponieważ wartość jej majątku cały czas rośnie. Trwająca hossa na G P W sprawiła, że zarówno Asseco Business Solutions, jak i Asseco South Eastern Europe znacząco zyskały na kapitalizacji, a nie widać tego po notowaniach ich spółki matki. I trochę podobnie patrzę właśnie na Asseco Poland, które pracuje na stosunkowo niskiej marży, ale posiada wartościowe aktywa, międzynarodową strukturę, know-how, zasoby ludzkie i to wszystko cały czas zwiększa swoją wartość. Zyski, choć są stabilne, to nie rosną w spektakularnym tempie. Spółka jednak udowodniła, że potrafi kupować inne firmy, nie przepłacając za nie, ma właściciela i założyciela, który potrafi się wykazać zdrowym rozsądkiem. Firma dzieli się dywidendą, więc dba także o mniejszościowych akcjonariuszy, a to na G P W nadal bywa rzadkością. Dodam, że Asseco Poland jest moją ekspozycją na W I G dwadzieścia w razie gdyby indeks pod wpływem napływów od zagranicznych inwestorów rósł w dalszym ciągu, albo gdyby inwestorzy indywidualni po roku wzrostów indeksu zorientowali się, że na polskiej giełdzie też da się zarabiać i skierowali swoje pieniądze na polski rynek, czy to w formie bezpośredniego zakupu akcji, czy przez fundusze inwestycyjne. Lokaty oraz obligacje nie przynoszą już tak spektakularnych zwrotów w wysokości siedmiu do ośmiu procent, a zatem dywidenda w wysokości około cztery przecinek osiem procent będzie w najbliższym czasie atrakcyjną wartością dla wielu inwestorów. Zaczynam tym samym budować pozycję na akcjach spółki z tickerem A C P, podkreślając, że to będzie akumulacja rozłożona w czasie. Następną transzę planuję zakupić dopiero po wynikach za czwarty kwartał, bo spodziewam się delikatnie słabszych wyników związanych z sytuacją w Izraelu. Około tysiąc pracowników Formula Systems, czyli około osiem procent całości zatrudnionych, zostało zaciągniętych do wojska, więc ich brak będzie powodował uszczerbek w przychodach. Rząd Izraela kompensuje firmie koszt pracowników zaciągniętych do armii, ale jak wskazuje zarząd Asseco, to pokrywa jedynie siedemdziesiąt procent strat z tego tytułu. To, jaki słaby kurs szekla może sprawić, że przy okazji ogłoszenia wyników za czwarty kwartał będziemy mieli okazję do zebrania akcji po korzystnym kursie. Jeśli nie, to też się nic nie stanie, będę kupował dalej po rosnących kursach akcji. Zatem mając do wyboru na G P W trzy różne firmy z grupy Asseco, zdecydowałem się na tą największą, tym samym najbardziej zdywersyfikowaną pod względem geograficznym i biznesowym.
Na dzisiaj to wszystko. Jeśli macie jakiekolwiek pytania o Asseco, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Dzięki, cześć!